D J Kamsu.
Witajcie widzowie, przepraszam za opóźnienie na serii, ale było one spowodowane brakiem motywacji, bo wiecie, że czasem człowiek ma takiego lenia, że mu się nie za bardzo chce cokolwiek robić, ale nawet jakbym nagrywał w zimę, to i tak bym nic ciekawego nie nagrał, bo wtedy jest najmniej robotny okres dla rolników. Ale za to już przyszła wiosna, a z nią sypanie nawozów, bo już mamy marzec i na ten sezon kupiłem Masseya, po którego jechałem aż na Bawarię, tak jak widzieliście na wstępie odcinka, i nim dzisiaj będziemy sobie sypać saletrę. Za samego Masseya dałem około cztery tysiące euro, co nam daje około szesnaście tysięcy złotych, więc myślę, że się opłacało, biorąc pod uwagę jego dobry stan. I przez zimę udało mi się dostać dzierżawę, którą obsiałem jęczmieniem, i ogólnie jest to gleba klasy trzeciej, więc nie jest najgorzej, a i jeszcze zapomniałem dodać, że kupiłem rozsiewacz, bo go w tamtym sezonie nie było. Jeszcze jak tu jesteśmy, to wam pokażę siuntkę, a tak dokładniej to zmany, które w niej zaszły. Więc ogólnie to mamy światła, obciążniki na przód, z tyłu dołożyłem belkę, trójkąt ostrzegawczy i chlapacze, a i zapomniałem dodać, że założyłem też obciążniki na tylne koła, żeby usprawnić trakcję w polu. Dobra, to wyruszamy w pole, palimy i jedziemy, a i jeszcze miałem powiedzieć, że Massey ma hamulce, więc fajna sprawa taki ciągnik mieć na gospodarstwie, hi hi hi. Dobra, cyk dwójeczka i łogień na tłoki. No to droga prowadzi jak to wuja, ale my dzisiaj nie do niego, bo zaś dla nas znowu coś wymyśli, a w tym momencie to ostatnia rzecz, jaką bym chciał, bo trzeba być pierwszym we wsi z nawozami, żeby pokazać sąsiadom, kim się nie jest, ale z tego co wiem, to chyba Marko był pierwszy z nawozami. Dobra, zobaczymy, jak to brytyjska technologia poradzi sobie z polskimi drogami. No jakoś daje radę, ale chyba redukcja musi wejść, bo zaraz go zadusimy. O kurde, jednak te zabójcze pięćdziesiąt osiem koni dało S E radę bez redukcji, a siątką bym nigdy tak nie wjechał. To teraz skręcamy w prawo, bo do wuja jest w lewo, a tak w ogóle to doszły mnie słuchy, że pan Mietek chyba Mietek albo jakoś inaczej miał, ale w każdym bądź razie ten od McCormicka ma mega problemy z kredytami i że wuja gdzieś tam widział, jak jakieś trzy czarne Mercedesy stoją pod jego domem, więc jestem ciekawy, jak się sytuacja dalej rozwinie, no i jak zawsze będę was o wszystkim informował. Tu tego. A i tak dodam, żebyście się tak nie nastawiali tym Masseyem, że ja już prawdziwy gospodarz itp., bo ja tego Masseya kupiłem na handel, więc po sezonie go sprzedam, ale mam w planach kupić coś pod bezorkę, bo jak wiecie, wtedy można dostać jakieś dofinansowanie z Unii, a potrzebowałbym tego na rozwój gospodarstwa i żeby z tego cokolwiek kiedyś było. No nie? Dobra, to my już na dzierżawie, no powiem, że ta działka niby jest mała, ale zawsze to coś w kierunku rozwoju tego gospodarstwa. To zrobię sklejkę z roboty, bo będę potrzebował skupienia przy rozsiewaniu nawozu.
No to ogólnie na dzierżawie to już nawozy posypane teraz tylko na moich dwóch polach i zaczynamy od tego dużego. No myślę, że z tym polem może być wyzwanie, gdyż jest duże i będzie trzeba często na chatę zjeżdżać. Ale tak poza tym to szybciutko robota idzie jak wściekła, a no i też chciałbym wam podziękować za potężny odbiór serii, bo naprawdę nie spodziewałem się, że ta seria tak się wybije, więc naprawdę dziękuję wam wszystkim za łapki w górę i subi na kanale. Dobra, tu tego się rozsiewacz zaraz opróżni i tak patrzę, kiedy się mniej więcej nawóz skończył, żebym dwa razy nie posiał w jednym miejscu. Ale ten massey jest naprawdę przekozacki, teraz tak myślę, że po sezonie sprzedam go i za niego kupię jakiegoś starego czterocylindrowego ciężkiego ciągnika, oczywiście do remontu poza sprawnego nie ma co przepłacać i do niego się kupi talerzówkę i jakiś gruber i fajnie by było autosana drugiego kupić, bo tylko jeden może nie wystarczyć w przyszłości, a no i jeszcze tych dzierżaw jak najwięcej, żeby było, bo tym tego więcej, tym lepiej. Hehe, patrzcie jak to kopci. Ja pierdzielę, no i nawóz się skończył jak nie patrzyłem, no i teraz kraksa, bo nie wiem gdzie się skończył, bo się zagadałem, kurde mol. No cóż, jedziemy teraz napełnić rozsiewacz. Ale teraz też musimy uważać na to, żeby się nie zakopać, bo tu takie bagno, że bez napędu cztery na cztery może być leciutki problem. Dobra, resztę przejedziemy sobie miedzą i będzie cacy. To my już przed gospą i sobie napełnimy rozsiewacz, kurde powiem wam, że ostatnio pan Marek w sprawie Ursusa się odzywał i prawdopodobnie będzie gotowy do odebrania na dniach, to na pewno nagram pierwsze wrażenie z Ursusa po kapitalnym remoncie. Bo wiem, że na to czekaliście z niecierpliwością, a i tak wstępnie powiem, że wuja mi mówił, że Ursus będzie zrobiony na maksa, w sensie, że nie tylko mechanicznie, ale też i wizualnie, plus będzie nowa kabina założona, więc i będzie pewno lepsze wygłuszenie i komfort w pracy. Ale się nie mogę kurczę doczekać tego Ursusa, to aż do wuja pojadę go przetestować od razu, o ile wuja w ogóle mi go da, bo to normalnie stan igła będzie. A też tak dodam, że jak na wczesny marzec to naprawdę ciepło dzisiaj mamy, bo aż piętnaście stopni i nawet się przyjemnie robi bez kabiny, bo jest bezwietrznie. Dobra, jedziemy my w pole, bo odcinek sam się nie nagrę tu tego, ale zapewniam was, że na stałe wracam do dwóch filmów tygodniowo, więc w tym tygodniu będzie jeszcze odbiór Ursusa.
No to my już na polu lecimy dalej, mam nadzieję, że teraz nie będzie trzeba się jeszcze raz wracać po nawóz, bo musi mi jeszcze starczyć na trzecie pole, ale raczej na spokojnie, bo jeszcze ze trzy worki mam w garażu, to raczej nam powinno wystarczyć. Ale zauważyłem już pierwszy problem z naszym Masseyem, a mianowicie podnośnik opada, lecz w sumie to nie wiem, czy tak było fabrycznie, bo wiem, że trzydziestki tak mają, ale czy takie Masseje, to tego już nie wiem. Dobra, to by było już na tyle z tego filmu, przepraszam, że taki krótki, ale po prostu nic się w polu takiego nie dzieje oprócz nawozów to i przez to też nie ma z czego nagrywać, więc musicie mi to wybaczyć widzowie, ale w każdym bądź razie mam nadzieję, że film wam się spodobał, zostawcie subika z dzwoneczkiem i motywacyjną łapeczkę w górę po następny odcinek, do zobaczenia, na razicho.